Siema, z rana pany, mamy sumika. Tu go mam jeszcze, nawet go nie odczepiłem, go wymęczyłem przez te zielsko, go wytargałem. Biorę rękawice, szczypce. To są rękawice. I schodzę po niego. Fajna rybka. A się nieduży sumik, no. Z rana wiedziałem, że się trafi. Coś. Ale ładny, zieloniutki taki. Pełno zielska mam. Ale dobrze, bo mi te zielsko ściągnął mi trochę zielska tego. Nie bój się, nic ci nie zrobi. Trochę sałaty żeś mi przyniósł. Sobie. Otwórz japę. Otwórz mordę. Nie chcę mordy otworzyć. Chcę go podebrać, nie? No. Otwórz japkę. Tak. Ała, kurwa, czego mnie gryziesz, chłop? Ja ci nic nie zrobiłem. Zobaczcie, jaki ładny, zieloniutki. Tu go na tym położymy. Ała, nie gryź, chłopie, nic ci nie zrobiłem, żeś mnie gryzł, kurwa. Puść to. Nie uciekaj, nie uciekaj, bo ja chcę ci, kurwa, pokazać. A ty zaraz do ucieczki. Gość.
Dobra, ja go na matę wyciągam. O Jezu, jeszcze mi się przewrócił. Na matę go tutaj, panowie, położymy. Zmierzymy dziada. Tak samo. No, mata jest metrowa. No tutaj on wystaje trochę, także będzie z jakiś metr z kawałkiem miał. Zaraz to ustawimy trochę. O, tak będzie widać lepiej. Już mam metrówkę, żeby go zmierzyć. Mom. Ładnie leży akurat po długości. Tak go na oko. O, metr 25, 4. Fajny hol, bo trochę tego zielska tu było. Było co poholować. Fajnie walczył. Ładny, zieloniutki. Leż, misiu. Ale ma rany po tym. Na tym. Odtarła, wiecie. Na grzbiecie ma. Obcieraną skórę. Pokaż ryja do kamery. Ale ważysz trochę, gościu. Pokaż, o. Taką mordę mamy, o. Taki sumiorek. O! Nie rzucaj się, zaraz cię wypuszczę do wody, no. Pokaż się. O, zobaczcie. Żółciutki taki. Kurwa, taki prawie albinos. Idziemy z nim do wody. Dawaj tą matę. O, elegancko. Fuh, kurwa, mucha. Kurwa, do oka jeszcze się wpierdoli. Co za kurwa muszysko. Dobra, idziemy tam. No do wody wypuścimy. Co za mucha.
Płyń se, Goliat. Płyń se, płyń. Na razie. Na razie, gościu. Fajny. Chociaż się coś działo. W nocy branie. Teraz. Sum. Kurwa muszki od samego rana. Dobrze. No elo, elo, Zielsko. Dobrze, że chociaż ty jesteś. Zaraz będzie Karol tak samo. Zobacz. Leży świarek. No parę ludzi już jest. Ja akurat zdążyłem ten go wyholować. I telefon mi padł i tak dalej, ale go odpaliłem, nie zdążyłem nawet, żeby holu nagrać i nic. I bydlaka wyciągnąłem. Karol, ta? Jeszcze ktoś jest napisał, bo ja już rękawiczki nie mogę. Marcin 75, Emilian, Karol, ładna szczuka. A no właśnie, jeszcze rękawiczki zmierzymy. On wytrzyma, taka ryba wytrzyma sporo. Na tym zdążyłem, live mi się wyłączył, telefon się przegrzał. Mówię, pod ładowarkę, pod terno się ładuje teraz i tak dalej. Ja tu patrzę, ciach, kurwa, brać. No ale mam 50% baterii, trochę tam z ładowarki wezmę. Obym do jutra przeżył z prądem i tyle, żebym miał rano jak się skontaktować. Teraz go zmierzymy. Zobaczcie, mokrutki, ładny jest cały. Jest większy jak tamten, ma kawał brzuszystka. Też. Mierzymy go tu od mordy. Pogon. Chwila, chwila, chwila. Nie, tak. Dobra, tak jest prosto w miarę. Od mordy mu tak tu damy. Połogon. 139 cm. 139 cm, panowie. Patrzcie. Jeszcze raz, tu mu się kończy kita.
O, kurwa, jakby go dobrze zmierzył, to wychodzi pod 140 tam, nieważne. 140, zawyż centymetr. Jak to tam dobrze widzieć? Widziać dobrze? Widziać dobrze to, czy niedobrze widziać? Trochę podniesiemy to. Łeb jak wiaderko. Hajem, machin. Witam, witam. No się upociłem z nim, bo mam zielsko tutaj i on się władował w te ziele i go pompowałem. Ale no niestety dobry sprzęt, dobra pleta i go już nawet targałem tak na hol, na wprost, bo bałem się o wędkę, bo przez te... Jak ty śmierdzisz, byś się kurwa wykąpał, chłopie. O Jezus. Jest rybsko, no nie mogę go. On jest za śliski, za ten ma ta mordę, zobacz to. Japę. O, jakie dźwięki wydaje. 1,40 m sumior. Ryba jest. Dobrze, że wziął. Jedziemy po następne. O, mnie upierdolił. O kurwa. Ja go z maty nie wypuszczam, bo ta mata jest karpiowa, nie sumowa. I go biorę tak, pany. Ale muszę wam przysunąć kamerę, żebyście to widzieli. Nawet odłączę od ładowarki. Chwila, zdejmę rękawkę. Kurwa, bo to wszystko śliskie. O. I wypuścimy suma tak, jak się wypuszcza. No. Z ręki, nie z maty jakiejś. Podniesiemy was trochę. Widzicie, to mam takie zielsko tam, nie? I suma trzeba go wziąć za mordę. On w tą matę to mi nie wejdzie, żebym ja go niósł, bo i tak ten ogon będzie po tej trawie szurał. O! Tak go zaniesiemy, kurwa, jak nieboszczyk. Patrzcie, jest kawał rybska, co? Jak go tak weźmiesz? E? Widzicie? Do klaty sięga. Ja mam 1,60 m, kurwa, w kapeluszu. O, mam 1,40 m. O.
Leży sobie. Łapie powietrze. Muchy atakują. Idę po was. Zobaczy tak. To będzie. O Jezus, kurwa, za wędkę. O ja pierdzielę. Leży, dałem mu, żeby sobie wody sam powietrza złapał. Zaraz zobaczy to jak pójdzie. Jak go dotknę. Poszedł. I przez te chęchy go ciężko wyciągnąć jak walczy, ale jak pójdzie, to on se takie korytarze tam ma. Ale mam branie, kurwa, pany. Mam branie, widzicie? Ole wali. Skurwys. Nie mam czołówki, ty, gdzie ja mam latarkę czołową? Niech on se tam idzie. Kurwa, gdzie ja mam latarkę czołową? No to jest fajnie właśnie to, se siedzę, se nic nie ten, a tu nie mam nawet przygotowanego nic. Ciekawe, czy jeszcze go dam radę przybić, ale on siedzi. Siedzi, siedzi. Siedzi. O, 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 o. O. O, skurwysyn. Ten będzie dobry. Ło. Będzie hol pany długi. To się nie chce odkleić.
Kurwa, gdzie ja te rękawiczki mam się tu dobra. To będzie akcja dobra z nim. Znowu razem z podpórką wyciągłem. Muszę go wstawić tu. Tamtą wędkę muszę zwinąć. Kurwa, nie wiem jak to poszło. Tamten siedzi na kiju, siedzi, tylko się wzięło w ziele się władował, ale mam go na kiju, nie? Nie wiem jak to tam zrobić tak, żeby coś tam przyświecać wam. Ale zwykle nieprzygotowanie jest po prostu najlepsze, no. Kurwa, nie świeci tak tam, gdzie bym chciał. Teraz lepiej, dobra, idę po niego, bo go muszę wytargać. Mam go zaparkowanego w krzaczorach.
Albo będzie rwanie. O, chyba go nie ma. Nie, jest, jest, jest. Dobra, jest, jest. Paluszki nie będzie. Mam problemy ze szmaciarzem, bo on w te krzaki mi się wpierdala, ale już jest tu, bo dosyć blisko. Dobra, poczekaj, tak muszę teraz tak. Kija se trochę odstawić i go rękawiczkami podebrać. To jest właśnie samemu robota, nie? Ale gryzie, kurwa ma. Czego kurwa gryziesz, chłop?
No panowie, ten będzie ładniejszy. Czekaj, kurwa. Żyłka. Gdzie to jest? O kurwa. O. O, skurwys. Uuu. Ten ma dowalenie, pany. Ten jest większy, silniejszy, też ładny, zielony, gruby, piękny, gruby, kurwa, ebrowski sum. Gdzie to światło, kurwa, było tam? Ale ten jest grubas. Ten jest grubas. Przejdź na drugą mańkę go. Tak trochę. Trochę krwi puściło. Ale patrz, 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 patrz. Zobaczcie, jaka maszyna, nie? Jaką ma mordę. Niewyjściowo. Za panem. O skurwysyn. Gdzie ja to światło muszę tak jakoś ładnie, żebyście ładnie widzieli chociaż tu. No dobra, niech se tak będzie, nie? Coś tam wymyślę. Ten jest konkret. Tego zmierzymy też. Połóż się tutaj na macie ładnie, chodź tu, gościu. Kurwa, widzisz tak, jak ogonem strzelił we mnie? No tak się bronił. Więcej mnie... Pa, pa, pa. I gryzie, gryzie po łapach, nie? Dlatego rękawiczki muszą być. Połóż się, odpocznij chwilę, ja cię zaraz wypuszczam, gościu. Daj mi 5 minut, kurwa. Ty też ważyłeś trochę, nie? Ja też muszę odpocząć. Dobra, pany. Jest metr 57.
Jeszcze raz, bo on mnie ogonem strzela. Metr 47, 8. Nie, nie metr 50. Ale jest bardzo gruby. Fajnie tam go widzicie jakoś trochę? Beznadziejnie. No jeszcze. No tak. Trochę zrobimy. Metr 48. Gruba ryba. Mordę ma szeroką. Ma taką faflę. Zobaczcie, jaką ma japę, nie? Jaka japa. I on jest cały tu gruby. Łeb ma bardzo szeroki. Zobaczcie, to jest moja ręka. To jest... On ma łeb i tutaj. Fajna rybka, fajna rybka, fajna. Dał mi frajdetera i to trzeba wypuścić. Także ja se tutaj, ale to uświniłem tymi rękawiczkami, będzie ten. Przestawię was tam do wody, jak z nim idę, chociaż tam go wypuszczę. Z powrotem, co? Do domu? Do wody? Dzięki, kurwa, ci panie za fajny hol. Ale idziemy. Tu ma trawkę, nic mu nie będzie. Ja go nie będę dźwigał, on tyle waży. To jest dobre 25 kilo, jak nie 30. Ale poszedł. Od razu. Jak wodę puścił.